No to siema widzowie, gramy w tego Five Nights at Freddy's. Zrobimy chyba pierwszą noc. Zrobimy sobie pierwszą noc. Jutro będzie drugi odcinek z drugiej nocy, bo mi się nie chce, a już jest taka, no godzina 21, kiedy nagrywam akurat ten odcinek. Więc no, przetrwamy, mam nadzieję, że przetrwamy, bo dawno nie grałem w Five Nights at Freddy's. Na razie to nawet tu nie muszę sprawdzać, tu nie muszę. Działa? Działa! I tak na razie nie muszę sprawdzać na kamery, bo jest dopiero 12, a dopiero po pierwsza jak minie, to dopiero no. Funga ja wyciszyłem, bo mi się go nie chce słuchać. Wystarczy patrzeć tylko na animatroniki na razie. I tego, tutaj się tego nie klikać na razie, bo dopiero jest 12. Freddy raczej nie pójdzie przez tą noc. Będę go blokował kamerami. Freddy działa. What the fuck? Ej, co to było? Ej, widzieliście to? Co to było? To jest jakieś rzadkie? Co mi się właśnie na mordzie pokazało? Przepraszam was, że akurat mordę powiedziałem. Ale serio, mi się coś pokazało. Czy to jest rzadkie? Czy co? Jak umrzemy, to jak coś tak kończę to. No trochę też. Foxiak. Foxy pierwszej nocy raczej nie atakuje.
Siema, Boniacz. Na Frederika się trzeba patrzeć. Boniacz jest przy 1B na razie. Ja chyba zaraz skończę, bo mało mam miejsca, więc wstawię to raczej. Ale trzecia IM jest na razie, więc może. Boni, serio. 48 nam zostało. Kurde. Trzy jeszcze, 3 godziny trzeba przetrwać.
Spierdalaj. Sorry za przekleństwo. No ale pierwszej nocy serio, to jest bez sensu. Gnoju. Spier. Ja coś czuję, że my nie wytrwamy do tej 6 AM. No bo ja dawno nie grałem ogólnie i to jest ten problem. Ej, ale powiedzcie, dlaczego akurat Foxyak, jak jest pierwsza noc, to czemu dosłownie prawie wszystkie animatroniki atakują? Jakby to dosłownie było, czy on zawsze pierwszej nocy atakował? Ja nie pamiętam tego. Bo mi się zdawało, że pierwszej nocy on nigdy nie... O nie, Boniacz jest spierdzielił. Boniacz? Gdzieś ty? A tu jest Boniacz. No serio? Tu jest Foxyak.
Proszę, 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 wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. 12% mam. Proszę, daj już tą szóstą AM. Szósta AM, proszę was. Jest! Brawo. Jej. Dobra, to ja kończę. Nara.